Jeszcze zanim, <clears throat> zanim zacznę, zanim przywitam, jest jeszcze parę wolnych miejsc. Bardzo proszę podejść, nie bać się, tutaj goście są pogodnie usposobieni, na pewno nie będą krzywo się patrzeć. I będą, bo będą długie wystąpienia, więc można spokojnie usiąść. O, tu dwoje państwo się odważyło, nie boją się, prawda?
Ja też się boję.
Proszę podejść, czekamy, aż państwo podejdą, usiądą. Podejdźcie, panie. Szanowni Państwo, w imieniu swoim, samorządu gminy Bochnia, w imieniu społeczności Baczkowa przywitam zacnych gości. Witam pana Wiesława Krajewskiego, posła na Sejm Rzeczypospolitej. Panie pośle, jest pan też trochę współwinowajcą tych różnych wydarzeń, które tutaj są. Witam pana posła Łukasza Kmitę, byłego wojewodę Małopolski, również w części tu współwinowajca. Witam pana Mariusza Zająca, radnego powiatu bocheńskiego. Też jakąś cząstkę swojego serca tu włożył. Witam księdza proboszcza, witam serdecznie. Księże proboszczu, witamy cię. Księdza kapelana Straży Pożarnej gminy Bochnia, ksiądz Stanisław. Gdzie jest tu ksiądz Stanisław? Witam cię, księże Stanisławie. Jest ciepło, to już wszystkich serdecznie witam. Radny gminy Bochnia, panią dyrektor przede wszystkim tutaj, jakby i Filipa, i Filipa Gotka, i całą tutaj Rafała Węglarza, przedstawicieli głównych beneficjentów tego budynku. Witam was serdecznie. Proszę o wielkie brawa dla nich. Szanowni Państwo, pierwsze dwie osoby, które wymieniłem, pana posła Wiesława Krajewskiego i pana posła Łukasza Kmitę, jeszcze ponad rok temu był wojewodą. Świadomie wedle ich godności, wedle ich hierarchii wymieniłem pierwszych, ale muszę się wrócić pamięcią gdzieś około rok temu, kiedy z jednym z mieszkańców Baczkowa rozmawiałem i powiedział do mnie tak, że powstał budynek, dostawałeś pieniądze z Unii, to musiałeś, były pieniądze z Unii, to musiałeś brać.
Lekkie, lekka konsternacja była u mnie, ponieważ, proszę Państwa, te pieniądze, które, za które powstały w głównej mierze ten budynek i wcześniej ten, to przedszkole, to nie były pieniądze unijne jeszcze wtedy, to były pieniądze rządowe. I tutaj, panie pośle Wiesławie Krajewski, wielkie ukłony, wielkie podziękowania, ponieważ pięć i pół miliona były pozyskane właśnie z pieniędzy rządowych, a dwa miliony dołożyliśmy z budżetu gminy. Później jeszcze dostaliśmy z rezerwy budżetowej dzięki wsparciu pana, panu Łukaszowi Kmicie, ówczesnym wojewodzie, dostaliśmy, o ile pamiętam, chyba około miliona złotych. Za to też serdecznie dziękujemy. Inwestycja grubo ponad osie-, ponad siedem milionów złotych, piękny budynek, nowoczesny. Wielokrotnie tutaj pan kierownik orkiestry Baczków Rafał Węglarz mówił, pani dyrektor, wyczekany. Przez wiele lat przyjeżdżając tu na zebrania wiejskie, no, warunki były, większość z Państwa wie, jakie były warunki. I też zastanawialiśmy się z panią radną Aliną Skoczek, jak polepszyć te warunki, czy może remont zrobić. No ale ilekolwiek by tych pieniędzy w remont nie włożył, nigdy to nie będzie to, co miało, to, co, to, co powinno być. Gdzieś na horyzoncie pojawił się zaprzyjaźniony tutaj z nami poseł Wiesław Krajewski i doradził, pomógł. I tak oto stoimy wszyscy tutaj, Państwo mają przed oczami, ja za moimi plecami, piękny, nowoczesny, nowoczesny budynek. Jest to budynek, który przypuszczam jeszcze za dwadzieścia lat będzie, będzie nowoczesny, będzie elegancko służył wszystkim. I tak naprawdę zebrani goście, Państwo obserwujący to wydarzenie, to otwarcie, jesteśmy pewnie zadowoleni. Ale najważniejsze osoby to właśnie to są ci beneficjenci, którzy z tego będą korzystali. To są właśnie uczniowie, młodzież ze szkoły podstawowej, Orkiestra Baczków, duma nie tylko Baczkowa, nie tylko gminy Bochnia, ale i powiatu bocheńskiego. Godny ambasador nie tylko u nas w gminie, ale i za granicą oraz Straż Pożarna. Prezes Filip Godek tu siedzi przed nami. W końcu będziecie mieć godne warunki. A były one po proszówkach chyba drugie co do najgorszego stanu. Zanim oczywiście w Proszówkach powstała remiza. Szanowni Państwo, wszystkim tutaj chciałem Przede wszystkim panom posłom podziękować za wsparcie finansowe, bardzo duże wsparcie. Bez tego by po prostu nie było możliwe, żeby powstał ten budynek. Ale i ten trud, który państwo i, i, i Rada Pedagogiczna, i, i, i nauczyciele, i wy rodzice, bo przez ten okres, kiedy powstawały oba budynki, to były trudne warunki. Było ciężko. Było do wyboru albo posyłać dzieci do innych szkół, albo w zaimprowizowanych warunkach. To był też wasz ciężki trud. To wszystko przetrzymać, może i nie było łatwo, ale coś, co rodzi się w bólu, coś, co rodzi się czasem i w cierpieniu, później efekty tego są o wiele, o wiele bardziej radosne. Wszystkim Państwu chciałbym, którzy przy tym wszystkim byli, tworzyli, serdecznie podziękować. A Pani Dyrektor, Panie Prezesie, Panie Kierowniku, na Wasze ręce chciałbym złożyć gratulacje, że będziecie teraz, że będziecie teraz pracować w godnych, eleganckich, nowoczesnych warunkach. Gratuluję Wam bardzo. Poprosiłbym w pierwszej kolejności pana posła Wiesława Krajewskiego o podejście do mównicy, powiedzenia dobrych, ciepłych słów do wszystkich nas tutaj.